La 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 la. Siemanko, z tej strony SuperZa zero dziewięćdziesiąt i zapraszam was na kolejny odcinek z Pucharu Świata w skokach narciarskich. Jak widzicie, nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednim odcinku zdobyliśmy trzydzieści osiem punktów i zajmujemy dwudziestą szóstą lokatę w Pucharze Świata. Nawet dobra, jedziemy kolejne pięć konkursów. No i słuchajcie, puszczam. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie to się ładowało. No, widzę, że niestety dosyć podobnie, więc chyba cięcia będę musiał robić, ale teraz wyjątkowo nie zrobię, bo chciałbym wam y, porozmawiać troszeczkę z wami. Y, chciałbym wam powiedzieć, że dzisiaj jest bardzo, bardzo ważny mecz w telewizji, y, ponieważ dziś Borussia Dortmund, moja y, ulubiona zagraniczna drużyna, zmierzy się dziś z włoską drużyną y, Napoli i chciałbym wam y, powiedzieć, że y, chciałbym was prosić może o tak, y, abyście po prostu wspierali Dortmund, żeby wygrali to spotkanie, bo naprawdę sytuacja jest y, nieciekawa, ale myślę, że y, Borussia sobie poradzi, tak mam nadzieję, taką mam nadzieję i słuchajcie, po prostu y, no wierzę w nich. Dobra, y, skaczemy teraz, no więc lecimy z tym koksem. Widzę, że ładnie Fraps działa, a więc skaczemy pięknie i oby daleko, jak najdalej, niczym y, Krzysztof Biegun, ale fatalnie skaczemy. Jesteśmy na miejscu dwudziestym drugim i obawiam się, że nie dostaniemy się do konkursu, aczkolwiek obyśmy, obym się mylił, obym się mylił, ale to już jest niebezpiecznie blisko do dziesiątki. Słuchajcie, to jest bardzo niebezpiecznie blisko. Czuję, że nie dostaniemy się do konkursu i chyba będę musiał gadać z wami jeszcze o Borussii Dortmund. No, jak widzicie, się nie dostaniemy do tego konkursu. No szkoda, wielka szkoda, że nie udało się przebrnąć przez kwalifikacje. No niestety, z bólem serca, ale no niestety. Ach, szkoda. Będziemy spadać w tej klasyfikacji. Niedobrze, niedobrze. No ale cóż, chciałem wam jeszcze o Borussii. Dlaczego tak wspierać ją musimy? Dobra, jeszcze tylko pokażę wyniki kwalifikacji.
Okej. czterdzieste szóste miejsce, więc się nie dostajemy. Dobra, lecimy dalej. Niech to leci, a ja będę wam opowiadał w tyle różne historie. No więc y, powiem wam, że trzeba wesprzeć y, trochę Dortmund, bo y, w sytuacji jest bardzo nieciekawej i, i po prostu nie wyobrażam sobie Ligi Mistrzów y, w, y, w fazie pucharowej bez y, Dortmundczyków. No ale cóż, no to nie ode mnie zależy, chociaż będę ich y, wspierać, ale no nie ode mnie to zależy. Ja bym prosił was, y, abyście, jeżeli macie taką y, możliwość, y, aby obejrzeć ten mecz, to naprawdę y, oglądajcie, kibicujcie, bo y, może być nieciekawie y, dzisiaj wieczorem y, około godziny dwudziestej trzeciej, bo jeśli Borussia nie wygra tego meczu, to naprawdę y, będzie y, wielki problem, żeby się dostać, a jeśli dzisiaj przegrają, to już w ogóle sobie y, niestety y, pożegnają się z Ligą Mistrzów i no, wyobrażacie sobie Ligę Mistrzów bez y, finalisty y, rozgrywek? No ja sobie tego na przykład nie wyobrażam. No ale cóż, no zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że sobie poradzą nasi, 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 <laughs> nasi zawodnicy. No i yy, czy awansują po prostu do, yy, do tej fazy pucharowej Ligi Mistrzów, bo naprawdę, naprawdę bardzo byłoby mi szkoda i szczerze powiedziawszy nie miałbym komu w tej Lidze Mistrzów kibicować za bardzo. Nie wiem, może Barcelonie albo Arsenalowi, bo też fanami, fanem tych drużyn jestem, ale nie aż tak na pewno jak Borussii Dortmund, więc no cóż, no no nie wiem, nie wiem jak się wyrazić, ale no szkoda wielka by była, gdyby Dortmundczyków zabrakło w fazie pucharowej Ligi Mistrzów. No dobra, no więc za chwilę kończy się pierwszy konkurs, temat omówiony, a więc jeszcze raz powiem króciutko, jeżeli ktoś ma możliwość obejrzeć to spotkanie, to naprawdę gorąco polecam i trzymajcie kciuki za Dortmund, bo naprawdę potrzebują teraz wsparcia. No dobra, zakończyliśmy konkurs, a więc wygrywa Richard Freitag, drugi Daiki to, a trzeci Simon Ammann. No a to jest cała klasyfikacja dzisiejszego konkursu. A to jest klasyfikacja ogólna, jesteśmy na miejscu trzydziestym.
A więc, no dobra, lecimy dalej z tym koksem skocznia w Chinach, a więc lecimy dalej. No i cóż, dobra, ja zrobię cięcie już, bo temat, y, który chciałem poruszyć w tym odcinku, już y, poruszyliśmy, także y, robię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę przy moim skoku. A więc siemanko, jestem z powrotem i skaczemy, proszę was. Ile musimy skoczyć? Patrzcie, może dlatego się nie dostaliśmy do konkursu. Około stu sześćdziesięciu dwóch metrów. No dobra, jesteśmy w stanie, zobaczymy jaki wiatr. Leć, leć, super, za jak najdalej. Uwaga, dobrze się wybiliśmy z progu. Oj, ja czuję, że ten skok będzie dobry. Tak, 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 tak. To chyba wystarczy. Tak jest, a więc zakwalifikowaliśmy się do konkursu. No i jest pięknie. Dobrze, no to robię cięcie i zobaczymy się po kwalifikacjach. No i okej, jestem już z powrotem z wami. Jak widzicie, kwalifikacje wygrywa Adam Małysz. No i cóż, my się dostajemy, zajmujemy trzydziestą pierwszą pozycję. No i cóż, lecimy dalej z tym koksem. Czas na konkurs. I wiecie co, nie będę już yy, robił cięć, jako, jeżeli skaczę jako trzynasty, bo to troszeczkę nie ma sensu i no po prostu poczekamy tą chwileczkę. No, także, ale wracając jeszcze do piłki nożnej, yy, oczywiście dzisiaj inne również yy, są mecze w Lidze Mistrzów, choćby yy, będziemy mieli dzisiaj yy, Arsenal grający z yy, Marsylią. No i proponuję, żeby też Arsenalowi kibicować, bo, bo to też pod kątem troszeczkę Borussii mówię, ale no dobra, no, yy, bo my mamy teraz skakać, dobra. Yy, musimy oddać dobrą próbę. Dobre wybicie, lecimy, lecimy, lecimy daleko, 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 daleko. Ile skoczyliśmy? sto osiemdziesiąt sześć metrów, czwarte miejsce. Na razie dobrze, dobrze. Słuchajcie, widzimy się za chwilę. Robię krótkie cięcie. A więc siemanko, jestem z powrotem z wami. Jak widzicie, zajęliśmy dwudziestą piątą pozycję, a więc są punkty w naszym zasięgu. No dobra, słuchajcie, pięć skoków, znowu nie będę y, robił cięcia, bo to nie ma kompletnie sensu. I to zaburzy, zaburza trochę rytm odcinka. No ale dobra, zobaczymy, ile musimy skoczyć, aby tak prowadzić, żeby nie stracić tej dwudziestej piątej chociaż pozycji. Dobra, dwieście dwadzieścia trzy i pół daleko, ale wiatr jest dobry. No to lecimy! Daleko, by jak najdalej. Dobrze, leci bez problemu. I co teraz? I Dobry skok, ale trzeci, no dobrze, zobaczymy to. Dwóch musi jeszcze gorzej skoczyć ode mnie, aby zachować tą dwudziestą piątą pozycję, no więc lecimy i zobaczymy. Na razie nic, na razie nic. No dobra, zrobię cięcie. O, teraz chyba akurat właśnie dwóch. Tak jest. No dobra, robię cięcie i zobaczymy się za chwilę. No i witam was ponownie, zajmujemy dwudziestą pierwszą pozycję, a więc całkiem nieźle. Zawody wygrywa Gregor Schlierenzauer, drugi jest Simon Ammann, natomiast trzeci jest Thomas Morgenstern. No dobra, a więc lecimy dalej, klasyfikacja generalna, awansujemy na dwudziestą dziewiątą pozycję w ogólnej klasyfikacji. No i dobra, no i lecimy dalej z tym koksem, a więc yy, skaczę jako dwudziesty czwarty, to robię cięcie, za chwilę się widzimy. No więc siemanko, jestem już z powrotem i około stu pięćdziesięciu czterech metrów musimy skoczyć, aby dostać się do konkursu. No więc dobra, wiatr jest bardzo dobry, więc wydaje mi się, że nie powinno być z tym problemu, ale cicho, bo żebyśmy nie zapeszyli. Le- lecimy, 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 jeszcze, jeszcze. Dobra, ląduję, bo się boję, że upadnę i jedenasty. I tak, jesteśmy w konkursie, a więc pięknie, pięknie. Widzimy się zaraz po kwalifikacjach. No i okej, jestem z powrotem z wami. Jak widzicie, kwalifikacje wygrywa Anders Bardal. Natomiast my zajmujemy, co prawda odległą trzydziestą ósmą pozycję, ale jesteśmy w konkursie. Jesteśmy w konkursie, a więc no dobra. To jako, jeżeli jako trzynasty skaczę, to nie, to nie będę przewijał, okej. Nie będę robił cięcia. Yy, zobaczymy se te skoki, jakie odległości yy, padły. No dobra, no więc co mogę wam jeszcze powiedzieć ciekawego? Słuchajcie, właśnie ważna y, informacja, y, bo ja wprowadziłem, znaczy wprowadziłem, y, w swoim życiu wprowadziłem system y, nagrywania filmików y, wtorki i czwartki, ale słuchajcie, w czwartek y, prawdopodobnie nie będzie odcinka, y, bo ja nagrywam na laptopie y, moje odcinki i ten laptop po prostu musi iść do naprawy, słuchajcie. Ale nie bójcie się, to chyba tylko z wiatrakiem mam problem, także spoczko, spoczko. Także serie będą kontynuowane, a wiecie, No siła wyższa naprawianie. A słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, to po prostu nadrobię to jakoś w przyszłym tygodniu zrobię trzy odcinki i zobaczymy, nie? Także no dobra, ale teraz skoki, skaczemy, yy, no więc lecimy, super za dobry wiatr, uwaga, lecimy, dobrze, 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 ciągnij, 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 ląduję, bo się boję, że upadnę. Dobrze, szósty, szósty, a więc myślę, że do konkursu się, do drugiej serii się dostaniemy bez żadnych problemów. No dobra, widzimy się za chwilę, kiedy zrobię cięć po cięciu. A więc jestem z wami z powrotem, jestem dwudziesty siódmy, a więc, no cóż, no mogło być lepiej, ale dobra, przewijamy i skaczemy. Jumperujemy. Lol, właściwie co ja powiedziałem. No dobra, bardzo niekorzystny wiatr i boję się, że upadnę, słuchajcie, ale skoczymy. Spróbujemy chociaż utrzymać tą dwudziestą siódmą lokatę. I no, może być problem. No ale dobra, dwóch musi gorzej od nas skoczyć jeszcze, abyśmy utrzymali tą dwudziestą siódmą pozycję. Jeden już gorzej skoczył, ale boję się, że niestety ten drugi nie, już, już nie będzie taki i będziemy na miejscu, a, na miejscu dwudziestym ósmym, tak? trzydziesty dwa. Nie, już utrzymaliśmy, fajnie, fajnie, a więc będą y, kolejne punkty, a nie punkt, bo punkty się zawsze przydadzą i słuchajcie, no dobra, no to za chwilę się widzimy, y, no i cześć. Okej, jestem już z powrotem, nawet zyskaliśmy jedną pozycję. Jesteśmy na miejscu dwudziestym szóstym. Zawody wygrywa Adam Małysz, drugi Anders Fannemel, trzeci Maciej Kot, a więc słuchajcie, jesteśmy po ośmiu konkursach, jesteśmy dwudziesty na miejscu dwudziestym siódmym razem z Runeweltą. Okej, no i lecimy kolejną skocznię Słowenii, chyba największa skocznia w tym, w tym, w tej grze. No dobra, widzimy się za chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem. Ile musimy skoczyć, aby się dostać? Około stu sześćdziesięciu metrów. sto pięćdziesiąt dziewięć chyba też będzie wystarczyło, ale świetny wiatr, więc słuchajcie, mam nadzieję, że bez problemu to skoczę. Lecimy. Niska skocznia, niska parabola lotu. Nie podoba mi się to. Wylądowałem, ale czuję, że się nie dostaniemy do konkursu. Ile musi gorzej od nas skoczyć? Trzech. Tak? Raz, dwóch, trzech, nie, czterech, słuchajcie, czterech. No dobra.
No, może być problem. Tak wam powiem, że może to być problem. Ale mam nadzieję, że się dostanę do tego konkursu. Ale coś mi się nie widzi to. Parę metrów, słuchajcie, zabrakło. Niestety nie dostajemy się do tego konkursu. No i cóż, wielka szkoda. Ojej, przepraszam. <laughs> No to, no to chyba czuję, że niedługo funny moment będzie, jak tak dalej pójdzie. <laughs> No ale dobra, <laughs> no nieważne. Yy, no i co chciałem wam mówić? Yy, no odpadliśmy, jak widzicie. Jestem rozczarowany totalnie. No dobra, to będziemy gadać. Yy, jaki by tu temat poruszyć? O, słuchajcie, może yy, taki mam pomysł. Yy, pod tym odcinkiem napiszcie mi proszę w komentarzach, yy, na jaki temat yy, chcielibyście, abym z wami porozmawiał, jeżeli się nie dostanę do konkursu, na przykład tak jak teraz i, i po prostu przewijam wszystkie, cały konkurs yy, i to troszkę trwa, więc można pogadać sobie w tym czasie. No i cóż mogę wam więcej jeszcze powiedzieć? Yy, no tak, Borussię omawialiśmy już, yy, Ligę Mistrzów tak troszkę. Yy, no i co jeszcze mogę powiedzieć? No, ogólnie to yy, skoki. Może poruszymy temat skoków narciarskich. Skoro już jesteśmy przy grze o skokach, to może to yy, porozmawiamy o tym, co się wydarzyło w ten weekend. Yy, więc tak, pierwsza sprawa to yy, konkurs drużynowy. Jedna seria się odbyła, prawda? I słuchajcie, ja mam pewną teorię na ten temat, dlaczego odwołano ten konkurs, bo kiedyś skoki naprawdę były rozgrywane w e, troszkę nawet gorszych warunkach i po prostu, no, mam pewną teorię na ten temat. Nie wiem, czy pamiętacie e, drugi skok Piotra Żyły, e, gdzie skoczył sto czterdzieści pięć metrów, czyli prawie pod rekord skoczni. No i słuchajcie, przestraszyli się nas, Polaków, po prostu organizatorzy, że my wygramy, nie chcieli nam dać wygrać i uważam, że po prostu odwołali, żebyśmy tego konkursu nie wygrali. No, troszkę nieładnie, ale no cóż, no My na to nic nie poradzimy, słuchajcie. Druga sprawa taka jest, że za chwilę następnego dnia podobnie zrobiono z Kamilem Stochem. No to znaczy może nie do końca podobnie, bo wiatr wiał duży, a Stoch daleko nie skończył, ale uważam, że Kamil Stoch został oszukany w tym momencie. Po prostu dla mnie to przegięcie jest, aby puszczać zawodnika teraz tu w drugą stronę. Patrzę, że za mocny był ten wiatr i po prostu no jak można puszczać tego zawodnika. No a potem widzieliście, co było ze Schlierenzauerem i, yy, i Bardalem. Yy, odmówili skoku, prawda? I yy, dla mnie to jest wielka kompromitacja organizatorów Pucharu Świata, że yy, takie rzeczy się dzieją, takie loteryjne sprawy. No fakt faktem, Polak dzięki temu wygrał, Krzysztof Biegun, ale no powiem wam, że no kurczę, no mogli to troszeczkę lepiej to rozegrać i, i naprawdę dla mnie to jest y, chamstwo, wręcz bym powiedział, y, że takie coś się dzieje i to zaburza niestety y, piękno sportu i, i po prostu powiem wam, że jestem zawiedziony tym, y, tym weekendem troszeczkę. No dobra, o za chwilę ostatni konkurs w odcinku. Y, Jak widzicie, zajmujemy dwudzieste dziewiąte miejsce i mamy punkt przewagi nad trzydziestym. No dobra, lecimy, y, kolejne zawody. No i dobra, kontynuuj i, i ja będę też kontynuować ten temat. Dla mnie to jest skandal, słuchajcie, skandal, y, po prostu niezrozumiała kompletnie sytuacja. Y, w ogóle to dziwne było to, że w ogóle ten konkurs w niedzielę się odbył. Ja tu dwie godziny przed telewizorem czekam, aż skoki będą i były, ale słuchajcie, po tej kompromitacji to nie wiem, czy warto było czekać. No z drugiej strony fajnie, że tak się stało, bo Polak wygrał te zawody i to kto? Krzysztof Biegun. Zupełnie y, objawienie wręcz bym powiedział, y, być może tego sezonu, więc y, no zobaczymy, nie? Co będzie za tydzień w Kuusamo ska skaczą skoczkowie, więc mam nadzieję na dobre wyniki i nie na oszukaństwo jakieś. No dobra, sto pięćdziesiąt siedem i pół, osiem metrów musimy skoczyć, aby się dostać i wiatr bardzo niekorzystny. Słuchajcie, mam nadzieję, że coś mi się uda ugrać, ale coś czuję, że wątpię. Tak jest, fatalny skok. Słuchajcie, dwudzieste drugie miejsce, czyli miejsce prawie ostatnie, no więc możemy się pożegnać z tym konkursem ponownie. No a więc dobra, no to mi została już Troszeczkę jeszcze pomówić z wami na różne y, tematy. Y, słuchajcie, y, y, no co mogę powiedzieć o piłce jeszcze albo o czymśkolwiek. O, może o biegach narciarskich, bo też jestem, zresztą ja właściwie to każdy sport uwielbiam za swoje właśnie uroki tego każdego sportu. No i powiem wam, że biegi narciarskie, coś czuję, że Puchar Świata zgarnie w tym roku Teresę Johaug. Coś tak czuję, po prostu nie wydaje mi się, żeby Kowalczyk i Bjørgen mogła zagrozić w tym sezonie Johaug. Ale cóż, to, że wygra Puchar Świata, to nic tam. Ale w tym sezonie mamy zimowe Igrzyska Olimpijskie, a więc najważniejszą imprezę właściwie w sezonie. Dobra, jeszcze tylko powiem wam, które miejsce zająłem, pięćdziesiąte na pięćdziesiąt dwa, no dobra, no to lecimy dalej. No i cóż, wydaje mi się, że na olimpiadzie Kowalczyk i Bjørgen mogą zamieszać, ale y, słuchajcie, ja wam powiem tak, że y, ta Johaug to jest niesamowity, y, niesamowita maszyna do y, wygrywania, słuchajcie. To jest po prostu, y, no nie umiem tego określić, ale po prostu myślę, że Teresa Johaug w tym sezonie bez problemu zgarnie ten Puchar Świata. Być może to jest kontrowersyjne teraz, co ja mówię, ale tak uważam. I cóż, yy, powiem wam jeszcze, że yy, no w biegach, w biegach kobiecych, no to powiem wam, że może być ciekawie, aczkolwiek wydaje mi się, że Puchar Świata zgarnie Johaug. Natomiast na olimpiadzie zobaczymy, co się będzie działo, bo Kowalczyk i Bjørgen na pewno broni nie, nie puszczą, chyba tak, nie puszczą, nie, nie, nie będą składać tej broni. No i uważam, że może być w tym sezonie bardzo ciekawie, zresztą tak jak w skokach narciarskich. Naprawdę w skokach narciarskich to do olimpijskiego złota kandydatów jest chyba z dziesięciu, jak nie więcej, a więc yy, słuchajcie, muszę małe cięcie zrobić, a więc trzymaj.